W Wyciążkowie przed salą wiejską, a za nami jest mobilna wypożyczalnia Bibliorzut. Bibliorzut będzie jedną z atrakcji na pikniku rodzinnym. Już w tę sobotę zapraszamy od godziny siedemnastej.
Wśród atrakcji będzie też malowanie toreb razem z Anią Stark. Następnie będzie pieczenie ciasteczek. Dziewczyny z koła gospodyń będą przygotowywać pancake'i, naleśniki, będzie lemoniada, a w późniejszych godzinach będzie kino letnie. Wyświetlany film Był sobie pies.
Całe wydarzenie jest częścią projektu działaMY. Projekt realizujemy razem z partnerami: Kołem Gospodyń Wiejskich w Wyciążkowie, Szkołą w Lipnie, Szkołą w Goniembicach oraz Sołectwem w Lipnie.
Zapraszamy!
Zapraszamy!